W Wielką Sobotę na Dialog Arena stawiło się dziewięć tysięcy sto dwadzieścia dziewięć kibiców, aby na żywo obejrzeć pojedynek pomiędzy Lechią Gdańsk a Zagłębiem Lubin. Jaki końcowy wynik spotkania typowali kibice tuż przed rozpoczęciem meczu dwudziestej trzeciej kolejki Ekstraklasy?
dwa zero będzie.
dwa zero. A kto będzie strzelał bramki?
No to wiadomo, Ilian. Może Kędziora też coś strzeli znowu. Mają formę.
A powiedz mi, czy w takim razie jest szansa, że Ilian zostanie królem strzelców?
No mała szansa, Lewandowski teraz też ma formę, ale na pewno będzie drugi. Może pierwszy też, ale się zobaczy.
dwa zero oczywiście.
Wszyscy tak. A kto będzie strzelał? Kto strzeli te dwie bramki?
Micański i Kędziora.
Traore.
Ja nie znam zawodników, przykro mi.
A myślicie, że jest szansa, że y, Micański zostanie królem strzelców?
Nie, raczej już teraz nie da rady.
dwa zero dla Zagłębia i wpadamy na siódme miejsce w tabeli.
<laughs> I utrzymanie mamy pewne, jeszcze kto strzeli te bramki?
No jedno Micański, drugą Kędziora.
Okej, a ty jak, obs- jak obstawiasz?
Nie wiem.
trzy zero.
A ty?
trzy zero.
trzy zero, a kto będzie strzelał jeszcze?
Micański.
Wszystkie trzy. Spotkanie zakończyło się tylko remisem, mimo tego, że to Zagłębie do czterdziestej piątej minuty prowadziło dwoma bramkami. Oto co tuż po spotkaniu powiedział trener bramkarzy Tomasz Muchiński.
Podobna sytuacja do tego, co się stało z Piastem Gliwice. Co się stało, gdzie popełniliśmy błędy? Prowadziliśmy dwa zero i nagle schodzimy tylko z jednym punktem.
Co się stało? No na pewno na, na analizę taką głębszą przyjdzie czas. Jesteśmy gorąco po meczu. Każdy gdzieś tam w głowie ma jakieś takie pierwsze gdzieś tam przesłanki, co było nie najlepiej, co było dobre, co było złe. Wiadomo, że y, gra dzisiaj no, nie układała nam się tak jak powiedzmy do tej pory. Y, było sporo niedokładności. Gdzieś tam też jakieś odrobinę nerwowości w tym wszystkim, niepotrzebnej zresztą, bo wynik nam się fajnie układał. Praktycznie zrobiliśmy do przerwy dwie akcje i strzeliliśmy dwie, dwie bramki, więc ta bramka niepotrzebna, zdecydowanie niepotrzebna do przerwy na dwa jeden, czyli taka dająca niejako szansę do odbicia się zespołowi gości i tak też no, niestety stało się, że oni to wykorzystali. My w drugiej połowie gdzieś tam chyba w podświadomości gdzieś cofnęliśmy się za, zbyt głęboko, bo było widać, że ta przerwa między drugą linią a, a linią ataku była zbyt duża i, i, i nie było wsparcia odpowiedniego, jeżeli chodzi o sytuacje bramkowe. Yy, można powiedzieć, że yy, ten wynik wydaje się być wynikiem chyba zasłużonym.
No chyba tak, niestety na własne życzenie. Wydaje mi się, że chyba każdy gdzieś tam to kalkulował, że no ileś pięć razy, sześć razy z rzędu wygrywać nie możemy, kiedyś musi przyjść ten gorzki moment na porażkę, no ale w momencie Kiedy już prowadziliśmy dwa zero, no to chyba faktycznie na, na własne życzenie.
Zgadza się, tym bardziej, że tak jak mówimy, wynik nam się fajnie ułożył, mieliśmy dwubramkową przewagę. No tak jak wspomniałem, być może, być może gdzieś jakieś rozprężenie, bo, bo, bo te bramki strzelaliśmy dość łatwo, wydaje się, mimo tego, że sytuacji nie było dużo, ale mieliśmy, tak jak mówię, no stuprocentową skuteczność do przerwy. No ale mówię, nie ustrzegliśmy się tego błędu przy tym stałym fragmencie, gdzie, gdzie no, no należało, należało w przeciwnym więcej jakby tutaj, większy opór przy tej sytuacji, gdzie, gdzie zawodnik gości strzelił bramkę głową tam z siedmiu czy z ośmiu metrów. No i cóż, no.